Stąd dotąd. Ok. A stąd dotąd? Stąd dotąd. 88. Dosyć istotne te wymiary. No dobrze, a teraz zmierzmy sobie stąd dotąd. 87. <laughs> Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale krzynol PV. No, to tak jak było na szorcie. Przyjechały nowe akumulatory. Jest to projekt, słuchajcie, teraz już tutaj film normalnie zaczynamy projekt akumulatory 206 Ah. Projekt na zimę. Projekt będziemy sobie robić powolutku. Te akumulatory moje jak najbardziej chodzą, te też normalnie będą o tym filmy. Muszę Wam pokazać, jak one się zachowują w permanentnym niedoładowaniu teraz. Natomiast to jest kompletnie nowy projekt, to już mój docelowy magazyn. O co chodzi z tymi wymiarami? Albo najpierw tak. No przyszły takie, wszystkie mają 3,3 V, sobie sprawdziłem. Na razie nic z nimi nie robię. Pakiet busbarów, śrubek, czegoś. Takie taśmy 4. Do czego są te taśmy, powiedzcie? To są takie, żeby objechać nimi dookoła akumulator, żeby go ścisnąć, czy co? Nie wiem. Powiedzcie, piszcie w komentarzach, do czego są te taśmy takie klejące. Jakieś zbrojone, czy nie? Nie wiem. No i te przekładki takie są. Potrzebuję ich 15. Mam ich 14. Nie wiem, czy je w ogóle stosować. Bo komplet tych przekładek to jest 1,5 cm, nie? To jest 1,5 cm grubości. O co chodzi z tymi wymiarami? No właśnie chodzi o tamtą półkę. Tamta półka ma 88 cm plus ewentualnie jakieś dodatki, żeby tutaj wsadzić do jakąś pleksę grubą, żeby tutaj w to miejsce w jakiś sposób ścisnąć, nie? I tam też, więc 80, tu jest 87, tam 88, mieści się między tymi słupkami od półeczki, nie? Między tymi nogami. Także gitara.
Pierwszy temat, który będę chciał zrobić, słuchajcie, to będziecie mi podpowiadać, poproszę, nie? Oczywiście. To będziemy je w jakiś sposób ściskać. One będą stały tak, nie ma innej opcji, one będą stały tak. I teraz moim pomysłem jest to, że tutaj dam taką centymetrową pleksę, tak wyciętą, nawet myślę trochę wyżej, tyle wyżej, żeby było ponad tym, ta pleksa sobie wystawała i tutaj będzie też pleksa, załóżmy wzdłuż, żeby zakrywała górę przed jakimś tam wpadnięciem, nie wiadomo czego, nie? I pierwsze pytanie, dawać to czy nie? Mam za mało o jedną. Ja bym nie dawał, bo one i tak się bardzo mocno ścisną swoimi bokami, więc olać tutaj tylko takie grube centymetrowe dorobię. Dajcie znać, bo to mi 1,5 centymetra powiększy. A tam już każdy centymetr się liczy, nie? I jakbym tutaj dał, już abstrahuję, czy z tym, czy bez tego, jakbym tutaj dał te pleksy, takie, tutaj dałbym, moi drodzy, no tak, dwa płaskowniki, czy tam kątowniki, które by tu wystawały na boki i które tu by wystawały na boki. Z drugiej strony analogiczna sprawa. I co? Tutaj w tych kątownikach, które by tu wystawały, jaki głupi jest ten gimbal. To tu bym dał dziureczkę, tu bym dał dziureczkę, tam bym dał dziureczki i tutaj pręt gwintowany. Pszt. Jeden, drugi, z drugiej strony to samo. Cztery pręty gwintowane, jakieś tam ósemki. I tak by to na tej półce ścisnął. Żadnej obudowy dookoła, bo to przerost formy nad treścią jest, jakieś obudowy, tam to warsztat jest, a nie żadne tam jakieś cudaki. Pleksa, pleksa, tam. Tam nie ma co osłaniać, tam jest ściana, tam nic nie będzie. I mówię, ta pleksa taka by była. No to są moje plany. Weźcie, powiedzcie, co sądzicie. Ta pleksa tak by była, nie? O, dotąd. Centymetrowa, więc by miała tutaj taką grubą ściankę. To jakbyśmy przyłożyli całe. No nie mam tutaj takiego. O, to by było takie coś. Tak? O, ona tak by wystawała. Tu i tu do góry ponad ten, ponad gwint. Tutaj tyle, żeby była śrubka. Się zmieściła tutaj. Chociaż tu mogłaby być na równo, to tylko płaskownik musi wyjść, nie? Natomiast weź się obróć. Czyli tu by wystawiała tyle do góry. I na niej tutaj, na tej pleksie, leżałaby kolejna pleksa. Taka, no taka, która już zasłania tutaj wszystko. No tu z przodu nie będę robił żadnych.
Ani z tyłu osłon. Nie, no taki jest mój plan, czyli pleksa, dwie pleksy skrajne, jakiś kątowniczek czy płaskowniczek, z nierdzewki sobie dorobię, dwa pręty gwintowane, cztery pręty gwintowane ósemki, cztery płaskowniki, cztery nakrętki i zestaw mamy kompletnie ściśnięty. Tamtą półkę, co tam jest w warsztacie, to trzeba też wzmocnić. Tam pójdą dwie takie półki na sobie położone i od spodu wzmocnione, to nic im nie będzie. To ile waży jedno takie gówno? No powiem wam, z 5 kg. Tam gdzieś było w instrukcji, ile to waży. 5 kg razy 10, 50, 6, 3, 50, 80 kg takie coś. Plus przewody dojdą, plus BMS, plus coś tam. I BMS-a wtedy bym sobie dał, aha, on będzie miał za krótki kabel, bo chciałem BMS-a dać, wiecie, tu, nie? Na samej górze. Ale od niego znowu przewód do tego, do szanta już jest za krótki. Szanta też mógłbym tam dać. Wszystko mógłbym tam dać na górę. Ale nie, bo ta pleksa się ugnie tutaj, chyba że tu jakąś stopkę. No, dawajcie pomysły. Jak byście to widzieli, to wszystko jest do zrealizowania. Tylko nie namawiajcie mnie na obudowę, nie? Obudowę nie. No i dobra, to jest pierwszy temat, czyli temat zabudowy tego swoisty. Natomiast drugi temat, co robimy dalej z nimi? Co z nimi robimy dalej? Tu pełno pomysłów. Jak kupujesz nowe, to rób to, a potem tamto. Teraz je wyrównaj, czyli nie wiem, dolne, no teraz nie jest dolne, bo one są 3-3 wszystkie naładowane. To co, mam je równolegle wszystkie spiąć teraz? Tu mógłbym jednego, tu busbary położyć, no i tutaj nie mam tyle busbarów, żeby to ze sobą połączyć, nie? Połączyć i zostawić i niech się wyrównają, a potem do tego można zapiąć ładowarkę na 3 V, no bo to równolegle będzie. Ej, jak to równolegle się połączy, to to przy 3 V będzie miało amperów tyle, że masakra. Lepiej nie dotykać. Spawarka. Co robimy dalej? Oprócz obudowy, co z nimi robimy dalej? Zanim je tam gdzieś mniej więcej one wylądują jako bank działający, nie wiem, może od stycznia słonko jakoś przyjdzie, no bo ja w grudniu odłączam. Listopad, grudzień to już praktycznie odłączam, bo już się one kompletnie nie ładują, nie? Już jest tak słonko nisko, że mi już w ogóle nie. Aczkolwiek tamte jak stoją, niech se pracują na wyładowaniu tam. No. Taki to jest, moi drodzy, pomysł. Dawajcie rady, piszcie. Będziemy robić. Będziemy robić razem. Pozdrawiam. Hejka.